Ktoś, kto nie jest przyzwyczajony do dobrych <laughs> produktów, wydaje mi się, że jest mocno zaskoczony.
Biała Lokomotywa to kawiarnia położona w Nowej Rudzie, która zachwyca sposobem podania kawy, lodów czy ciasta. To prawdziwa zabawa smakami, której towarzyszyć ma rozmowa.
Bawimy się przy kawie. Często dochodzi do takich spotkań, gdzie ludzie nieznający się wymieniają poglądy, bawimy się, to trwa godzinami. E, Picie kawy to chyba nie jest najważniejsze. Kawa musi mieć różne smaki. Stąd kawa z malinami w gorzkiej czekoladzie, z żurawiną, z jeżynami, kawa macerowana, którą robimy na tysiące różnych sposobów, ale ta sama zabawa. No i ten sposób zaskakiwania ludzkiej wyobraźni. Jeżeli mówię, że mogę podać kawę z malinami w gorzkiej czekoladzie, na małej podbudowie żurawiny, z lodami waniliowymi na maśle, więc to jest taka do paplusiania. Wtedy te całe wydarzenia smakowe zaczynają pracować i klient sięga po to, jest bardzo zaskoczony.
Zatem jaka powinna być wymarzona kawa?
Najważniejsze jest to, czy końcowym efektem będzie zadowolenie osoby, która pije. To nie musi się wiązać z tym idealnym smakiem, idealnym dopasowaniem. Bawię się tym całe życie.
A z panem Leszkiem bawią się chętnie przyjeżdżający do Nowej Rudy turyści, którzy często to miejsce odwiedzają. Właśnie po to, by napić się Małej Czarnej w nieco innym wydaniu, mocno niecodziennym. Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.